Dobra energia dla innowacji w Małopolsce. Na górze logotypy Małopolski i projektu SPIN. Na dolnej belce logotypy Fundusze Europejskie, Program Regionalny, Rzeczpospolita Polska, Małopolska, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego. Dom pasywny wyposażony w instalację fotowoltaiczną. Nad domem świeci słońce. Działasz w branży budownictwa energooszczędnego lub odnawialnych źródeł energii? Mężczyzna pogrążający się w marzeniach. Nad jego głową chmurka symbolizująca jego myśli. W chmurce znajduje się panel fotowoltaiczny. Masz pomysł na innowacyjne rozwiązania? Chcesz sprawdzić ich potencjał i możliwości zastosowania? Kobieta stojąca przed rachunkiem, który jest o wiele większy od niej samej. A może zastanawiasz się, jak ograniczyć straty energii w swojej firmie i obniżyć rachunki za prąd? Mapa Małopolski z zaznaczonymi największymi miastami. Jesteś przedsiębiorcą z Małopolski? Spotkanie zespołu. Kobieta z mężczyzną siedzą przy stole i słuchają prezentacji. Na tablicy omawianej przez drugiego mężczyznę widać wykres przedstawiający wzrost wskaźników. Skorzystaj z usług doradczych ekspertów w ramach projektu SPIN. Kobieta spoglądająca przez lunetę w niebo. Pojawia się chmurka przedstawiająca jej marzenia. W chmurce znajduje się budynek pasywny z fotowoltaiką. Spełnij marzenie o innowacjach w Twojej firmie. Centrum Zrównoważonego Rozwoju i Poszanowania Energii A G H w Miękini. Miękinia trzysta osiemdziesiąt jeden, Krzeszowice. Telefon dwanaście sześćset siedemnaście dwadzieścia trzy czterdzieści siedem, a także Towarzystwo Geosynoptyków GEOS, Aleja Mickiewicza trzydzieści, Kraków. Telefon dwanaście czterysta dwadzieścia trzy trzydzieści zero zero.